Helikopter! <laughs> I see the heli. Są dwa gunery. Ale tylko na jeden można wsiąść, nie? Bez kitu. Jezu, jak... To trzeba nagrać, bo stary nam Kuki nie uwierzy. Ale mam małe F P S-ów. Chyba cię słychać. A mnie słychać? Słychać mnie, no. Faktycznie to wygląda czasami, jakby ktoś do nas strzelał. Ja mam mało F P S-ów w ogóle. Mam cel zero metrów, lol. Tu jest jakaś stodoła. Co ty na to?
Po której stronie helikoptera siedzisz?
Prawej? Gdzie stary? To jest to. To gdzieśmy byli. Chyba.
Właśnie nie mam tych artefaktów. Ta benzyna się prawie... Nie, nie
Złazi. Trzeba znaleźć nam benzynę. Nie! Stary, nie rób se jaj.
Nie, trzeba, no trzeba jakiś bak, chociaż za dziesięć baków.
Ile? <laughs> Ja ci posrało. To można sklonować w sumie.
Nie, ale to strasznie wolno. Mi się wiesz, wydaje, że tak z dwa baków. Lecimy nad y, czarną.
Eee, D, spacja. Nie, nie mogę po... Jezu, pokazałem serwer. Bo ja nag... Lotnisko.
Jedź tam.
Przelecimy się tylko.
Idź na drugą stronę, na lewo.
Nie, nie mogę. Nie, tu mogę zmienić na ten.
Chodź z tej strony.
Wbiłem na drugą chyba. Nie, koło ciebie się... Nie, jestem z drugiej strony. Jak przybliżę, to mam artefakty.
Teraz.
Te, teraz nie mam, jak oddalę. Jestem z drugiej miejsca, a z Gunner Seat i ten drugi.
Helikopter jest na lotnisku.
Gdzie?
No stoi pod nami.
Gdzie? Bez kitu faktycznie! Dobra, dość tego materiału, bo będą wiedzieć, gdzie jesteśmy. Nara. Ave. Ave helikopter.